Widzowie, zobaczcie na to, w tym momencie mam oto takie swoje jedno jajko, które muszę skustomizować, ponieważ z niego się wyklujemy. Czy ty też masz takie?
No właśnie, mami, jestem czerwonym jajkiem.
Okej, dlatego widzę, skoro Jerry jest czerwony, bo to jest jego kolor, to ja daję niebieski, ponieważ taki jestem. I okej, do tego jeszcze dla to jajeczko widzę, możemy dać jakieś takie wzorki, albo coś takiego, takie plamki albo takie łuski. I tak się to wygląda serio mega fajnie, bo jakby z jakiś smok miał się wykluć. I tak się widzę, kolor niebieski to jest mój, ale do tego jeszcze na przykład oto taki czerwony. I teraz to jajko wygląda serio mega groźnie, dlatego dobra, Jerry, muszę spróbować się z tego wykluć. I okej, widzę, zobaczcie na to, w tym momencie nasz zrespił tutaj w jakimś gniazdku i Jerry, patrz na to, ja mam takie niebieskie, a ty masz takie czerwone fajne.
Tak jest! Ale zaraz, Simon, czy tam ktoś stoi? Zobacz to!
Hahaha, wielka gęś jest bardzo głodna, są jakieś dwa małe jajuszka. Dlatego pora was zjeść.
Nie, zaraz, Jerry, jak to zjeść? Czekaj, przecież my się nawet nie wykluliśmy jeszcze.
Czekaj!
O nie, no to dobra, Jerry, musimy jakoś uciec i przeczekać chwilkę, ponieważ widzę, że za kilka sekund się wyklujemy, dlatego daj, Jerry, wybiegamy stąd. I okej, Jerry, patrz na tą pomysł tutaj pod ten wózek, on jest taki wielki, że tu nas na pewno nie dostanie.
Ej, dobra, nubki, wychodźcie stamtąd szybko i tak was dorwę zaraz.
Haj, Jerry, on nie może tutaj wejść, dlatego musimy tu przeczekać i odczekać, Jerry, bo chyba coś czuję. I o tak, widzę, patrz na to, w tym mam jakby emotki od wykluwania się i są wszystkie ptaszki, które mogę zostać. I wydaje mi się, widzę, że wybiorę oto tego gołąbka, ponieważ on widzę taki mały, ale jednak też jest trochę serio mega duży, no to uwaga, wyklułam się i zobaczcie na to, w tym mam jakby kustomizację znowu. I znowu mogę zrobić twojego ptaszka, ale to dam sobie niebieskie oczki, bo one są serio mega piękne. Do tego dam sobie taki dziobek, wiecie, taki jakby w kolorze moich włosków. I włoski dałbym sobie, widzę, jeszcze bardziej oto takie żółte, ale skrzydła to co jest ważne, niebieskie, ponieważ jestem cały czas niebieski. Dlatego grzbiet sobie dam również niebieski i skrzydełka, czyli to najważniejsze w niebieskim, ale takim o jakby odcieniu. Dobra, dlatego widzę, troszeczkę poprawię mi taką, widzę, ale mój ptaszek się prezentuje i pora, widzę, nim zagrać. I okej, widzę, patrzcie na to, tak ja wyglądam, a tak wygląda Jerry, czyli jak jesteś fajny.
Jestem jeszcze mniejszy od ciebie!
Tylko widzę, patrzcie na to, jesteśmy tak serio mali, mniejsi od trawy nawet. Ale teraz widzę, zobaczcie na to, mamy coś jak akcję, dlatego Jerry możemy go gryźć, dlatego dawaj na tego wielkiego gąsiora, dawaj Jerry, gryź go, <laughs> ha, musimy go podziubać.
Atakujemy go!
O nie, no zaraz, dlatego chciałem was zjeść, jak byliście jajkiem. Dobra, i tak tu wrócę kiedy indziej.
I okej, czyli udało nam się, bo jesteśmy we dwójkę, mój najlepszy przyjacielu. Ale teraz widzę, wiecie, że tutaj jest serio bardzo różnych ptaków, które chcą nas zjeść. Dlatego my, Jerry, musimy zrobić wszystko, aby dorosłeś, na przykład wziąć oto takie jedzonko pyszne. I teraz uwaga, jest zjem, niom, niom, niom. I okej, czyli to było serio mega dobre, widzę, mega pyszne, ale jeżeli chcemy dorosnąć i być takimi serio wielkimi ptaszkami, aby móc latać, to musimy, Jerry, jeszcze odkrywać nowy świat, dlatego daj, wskakuj tu, przyjacielu, musimy tam dojść. I okej, dobra, czyli tutaj ostrożnie, bo jesteś malutcy, ja przyszedłem, a ty?
Simon, poślizgnąłem się, pomóż mi, o!
Nie, zaraz, co jest? O nie, widzę, co jest? Ej, przecież jesteś malutki, trzeba tam skoczyć po ciebie, dobra, skoczę, Jerry, do ciebie, o, dobra.
Pomóż mi, proszę!
Pięknie tutaj podlatuję teraz i biorę cię, Jerry, w mój dzióbek, ponieważ widzowie, ja jestem troszeczkę większy od Jerry'ego, dlatego teraz musimy gdzieś dopłynąć. I dobra, Jerry, na szczęście możemy już wyjść z tej wody i nic ci się nie stało, przyjacielu.
Nie, nic mi się nie stało, dzięki, Simon.
Okej, dlatego dawaj, Jerry, chodź teraz za mną tutaj, ponieważ widzę, intuicja, ale idzie noc i musimy znaleźć jakieś miejsce, gdzie możemy się przespać. I jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to jutro powinniśmy dorosnąć.
Simon, ja jestem zmęczony, nie dam rady już dalej iść.
Nie, <laughs> Jerry, przyjacielu, wstawaj, patrz na to!
No dobra.
W tym momencie widzę, znalazłem nasz nowy domek, gdzie będziemy mogli spędzić noc i się wykluć na, do, na starszego.
Jest, wreszcie!
I to jest oto ta dziurka. Ej, tylko zaraz, czy tam jest jakieś jajeczko?
Ej, widzę, może on tu mieszka, Simon.
Ej, właśnie widzę, tylko zaraz, jajka nie biorą się znikąd, dlatego to znaczy, że muszą być tu gdzieś jego rodzice. Ale spokojnie, patrz na dram pomysł, wezmę mu tą glistkę i dam tutaj, aby on się również wykluł. I wtedy na sto procent tego mama nic nie zrobi, co To nie radzę dożyć mu Jerry kolejną. O, dlatego Jerry, patrz na to, w tym momencie tutaj rusza się, teraz to je. I Jerry, patrz na to, w tym momencie się wykluł i to jest, jak on jest wielki już, jaki ładny.
No właśnie.
Okej, dlatego dobra, Jerry. On chyba nas w tym momencie polubi, dlatego możemy odpocząć, Jerry tutaj poryć się obok niego. O, i możemy Jerry chyba na chwilkę zasnąć.
Simon, wstawaj, wstawaj, idzie tu ktoś do nas.
No, zaraz, kto tu idzie przy tym spokoju, nikogo tu nie ma. O, o, jednak zaraz, co to ma być? Jerry, bo to jest jakaś wielka gęś.
Który z was zruszył mojego syna? Nie podaruję wam za to!
Nie, nie, zaraz, Jerry, spokojnie, ale pani gęsiu, spokojnie, by pani jeszcze nie...
On mnie złapał!
<laughs> My przecież widzę, pomogliśmy temu ptaszkowi, nawet mu jedzonko daliśmy, ale co teraz? Przecież my jeszcze nie umiemy latać, więc jak spadniemy, to będzie koniec naszej gierki.
Haha, właśnie dobrze to powiedziałeś, dlatego w podlecę jak najbardziej daj was rzucę zaraz.
Nie, zaraz, Jerry, czy to znaczy, że ja nawet nie dorosnę jako ptaszek? Weź coś zrób, przekonaj go!
Simon, jak mam to zrobić, skoro on mnie gryzie w tym momencie?
Nie no, widzę, może my byśmy go, Jerry, też ugryźli, ale nie możemy, bo wtedy nas zrzuci. Ej, ale zaraz, Jerry, patrz na to, nie wiem, co widzę, widzicie, ale w tym momencie wstaje nowy dzień, a to Jerry oznacza, że za sekundę powinniśmy jakby dorosnąć, dlatego Jerry, przytrzymaj go jak najbardziej się da.
Co tak nisko? Nie dasz rady jeszcze wyżej?
O, ty co, nie dam rady jeszcze wyżej? No dobra, chciałem was rzucić tak, abyście mogli jeszcze przetrwać, ale teraz już lecę jak najbardziej się da.
Ej, dobrze widzę, Jerry go pokonał, ponieważ w tym momencie ma więcej czasu, jak wiecie, aż się zrobi nowy dzień. I jesteśmy aktualnie już tak wysoko, że nawet jakieś inne wyspy mijamy, coś by tu nigdy nie było.
Dlatego dobra, skoro jesteśmy już tak wysoko, to w ten dzień jest wasz koniec. Dlatego dobra, trzy, dwa, jeden i nara, nubki, zrzucam was!
O nie, zaraz Jerry spadamy, ale zaraz widzę, czuję, że dorastam powoli, uwaga i... I zobaczcie, widzę na to, serio się stały dorosły i mogę teraz Jerry skrzydełko rozłożyć, a ty?
Ja tak samo!
Okej, także to było widzowie wyliczone co do sekundy. I teraz normalnie mogę latać, dlatego dzięki temu Jerry możemy przeżyć i dalej tak latamy. Dobra, dlatego wiesz co, przyjacielu Jerry, skoro jesteśmy już dorośli, to teraz odblokowamy się, widzę coś takiego jak gniazdko. Czyli że po prostu możemy zrobić swoje własne gniazdo i tam będą mieć swoje małe ptaszki. Tylko widzę, że być serio dobrym mega tato ptakiem, muszę Jerry wybrać jakieś gniazdko, które będzie serio mega wysoko, dlatego chodź, musimy teraz znaleźć. Dlatego dobra, widzę, tak się lataliśmy serio mega długo i wydaje mi się, że tutaj na szczycie tej górki jest idealne miejsce, dlatego rozsiadam się tutaj i klikam gniazdko. I możemy tutaj wybrać, czy chcemy takie gniazdko skalne, gniazdko jakby, nie wiem, z takiej jakby słomy czy coś takiego, albo takie brudne. Dlatego wiecie co, widzę, wydaje mi się, że takie normalne wezmę, takie ze słomy przyjemne, czyli wiesz, takie. I w tym momencie widzę, patrzcie na to, mogę tutaj kliknąć i mogę dać tutaj jajeczko jeden, zobaczcie, ktoś tu serio jest. Dlatego wujku Jerry, pilnuj tego jajka i czasem go nie jedz, rozumiesz?
Nie ma problemu, rozumiem wszystko.
Okej, dlatego patrzę na to, momencie wujek Jerry tam zostaje, a ja widzę, muszę lecieć, aby zdobyć dla naszego ptaszka jak się wygląda jakieś jedzonko, coś w tym stylu. Dlatego lecę tutaj na dół i zobaczcie na to, jest jakaś jaskinia i może tutaj coś znajdę do jedzenia. I okej, serio coś jest, widzę gałązkę, dlatego czekajcie, najpierw spróbuję. I ta gałązka widzę jest nie do jedzenia, dlatego niestety nie mogę tego wziąć, o fu. Ale widzę, zobaczcie na to, wtedy mam drugą gałązkę, która to co ważniejsze ma liście, dlatego to już można zjeść, bo opcja do jedzenia. Dlatego teraz muszę lecieć totalnie do naszego gniazdka, które jest tutaj. Dlatego wujku Jerry dolatuje i patrz na to, co znalazłem dla ptaszka, jak się wykluje.
Ej, mega fajny Simon, dobra, chyba mu dom. Ej, czekaj, ale to jest dobre, nom, nom.
Nie, zaraz, co ty zrobiłeś, wujku Jerry, to miało być dla ptaszka! O nie, dobra, co to ma być? Czyli muszę teraz lecieć po kolejne? Dlatego dobra, widzę, póki to jajeczko jeszcze się nie wykluło, a za chwilkę się wykluje, dlatego serio zaufajcie mi. Polecę teraz po większą ilość jedzenia i jeszcze taką lepszą, tylko tu musimy serio troszeczkę dobrze poszukać. I okej, widzę, zobaczcie na to, w tym momencie postanowiłem, że wrócę na spawna, gdzie każdy gracz się respi, ponieważ tutaj na sto procent widzę, ktoś ma swoje gniazdko, bo zobaczcie, ile ich jest i tak widzę się stało, że patrzcie na to, ktoś tam siedzi i to jest jakiś ptak i nie wiem, czy widzę Widzicie, ale tam że to jest jastrząb, czyli to jest serio mega zły ptak, dlatego ja muszę teraz zakraść się mu zjeść ptaki, a bardziej nie ptaki, tylko jedzenie dla jego ptaków. I okej, tak składa, że on chyba śpi tam, dlatego podejdę, wezmę taki coś, oczy największego króliczka, aby po prostu baby ptaszek synek miał co jeść.
Ty, gościu, co nie powaliło ci chyba troszeczkę, to jest jedzenie dla moich ptaszków. Dlatego dawaj to albo zjem cię w całości.
Nie, dobra, let's go, widzę, teraz startuję sorki jastrzębie, ale nie dogonisz mnie nigdy. O nie, dobra, muszę lecieć szybko z tym. I muszę, widzę, najpierw go zgubić, zanim do mojego gniazdka doleci, ponieważ inaczej może zjeść mnie, baby Simonka i wszystkich. Dlatego uwaga, wlatuję do dziury, patrzcie, go porobiłem. Ale niestety cały czas dalej mnie goni, dlatego nie wiem, co mam zrobić. I widzę, zobaczcie na to, doleciałem na jakiś biom z lawą, dlatego teraz jak polecę blisko lawy, to jest po prostu szansa, że on tej lawy dotknie się spali. Ale tu muszę również uważać, żebym ja po prostu jej dotknął. Co jest, ten jastrząb jest serio mega dobry, widzowie. Dlatego widzę, zobaczcie na to, wpadłem na pomysł, że podleciałem troszkę bliżej mojego gniazdka, ale tylko po to, aby Jerry w tym momencie ciebie tu zawołać, dlatego Jerry wylatuj stamtąd.
Lecę do ciebie!
I dawaj, Jerry, teraz w tym momencie lądujemy, przyjacielu. I przez to, że jest nas dwójka, to możemy go teraz, wiesz, ukąsić jak na początku, dlatego dawaj go, Jerry.
Eee, dostaniesz zaraz za swoje!
O, no masz, dawaj go, Jerry, pięknie.
Nie no dobra, co jest, czemu wy dupki we dwóch jesteście znowu? No to dobra, już wejdźcie sobie tego królika.
I okej, Jerry, przyjacielu, dziękuję za ratunek. A patrz na to, w tym momencie mam coś takiego, czyli króliczka, który zje nasz ptaszek, jak się wykluje.
Ale wielki! Simon, no właśnie tego ci nie powiedziałem, ale on się już wykluł.
Ej, czyli zaraz, Jerry, jak ja tam wrócę, to on już tam będzie?
Tak jest, dawaj, lecimy tam!
Okej, no to dobra, widzę, muszę teraz polecieć sprawdzić, tak że nie mogę już się doczekać, zobaczyć nareszcie baby ptaszka Simonka. Dlatego uwaga, czekaj, Jerry podlatuje teraz i zobaczcie, widzowie, na to, <laughs> nie dostałem królikiem. Jaki to jest baby mały ptaszek Simon, jaki to jest słodziaśny, co jest, wujku Jerry, popatrz na niego. O, dlatego co tam baby ptaszek Simonko, chcesz to zjeść? Proszę bardzo, to ci króliczka tutaj przyniósł, spróbuj sobie go, skosztuj. Oj, patrz, jak, <laughs> jak go chłonie, aż całego wziął naraz.
Jedz, jedz, całego!
O, i pięknie go zjadł.
Dobra, baby Simonku, dlatego wujek Jerry pokaże ci teraz, jak się lata. Robimy to w taki sposób.
Nie, wujku Jerry, przecież jest za mały.
Dlatego lecimy w dół, o!
O nie, baby Simonku, tak nie robimy, tak nie rób, ty jesteś zbyt małym ptaszkiem, żeby móc, la móc latać.
Aha, czy ja słyszałem mały ptaszek, właśnie taki lubię najbardziej, dlatego biorę go!
Nie no, zaraz, co to było? Czy widziałeś to?
No widziałem właśnie, gońmy go!
No, goń go, przecież syna mi kradnie, o ty, znam go, nie widzę, patrz tam, gdzie ledwo co go widzę na ekranie, dawaj, Jerry. Na szczęście widzę to, że my jesteśmy troszeczkę mniejsi od niego, dlatego również dzięki temu jesteśmy szybsi, dlatego weź go zostaw. I on nie, co jest, jakie on Jerry robi maniery, tutaj jakieś, nie wiem, wybryki, to coś takiego, co jest, Jerry, zgubiłem go chyba już.
Simon, ja go widzę, dlatego podlećmy do niego, może go ugryźć.
Okej, dlatego widzę tak, że nie mam pojęcia, gdzie on jest, ale lecę za Jerrym, dlatego tędy chyba lecimy dalej. I nie, to był dopiero pierwszy dzień baby ptaszka Simonka, nie pozwolę, żeby on go zabrał, jeśli coś mu zrobił. Dlatego dobra, wujku Jerry, w tym momencie patrz na to, zbliżam się do niego i muszę go ukąsić jako pierwszy. O, masz, gryzą pięknie.
Gryź go, też go ugryzłem, a masz!
I Jerry musi powiedzieć, że baby Simonka wyrzuci, wyrzucił, no to dobra, baby Simonku ląduje tutaj po ciebie i nurkuję. A ty, Jerry, proszę rób, aby on nie wrócił tutaj, dlatego baby Simonku chodź tutaj.
Postaram się.
I teraz tatuś już będzie o ciebie dbać i nic ci się nie stanie. Dlatego proszę, baby Simonku, w tym momencie tutaj proszę, jesteś w domku. Tak się składa, że tatuś ma dla ciebie ostatnią gałązkę, dlatego proszę, baby Simonku i widzowie, jeżeli dobrze obliczyłem wszystko, to on to teraz zje w tym momencie, to powinien wylołowować. I tak się stało, patrzcie na to, widzę w tym momencie baby Simonek już nie jest taki baby, tylko już jest ptak Simonek.
Co jest? Jaki on duży jest!
<laughs> Ej, wujku Jerry jest taki sam jak ty. Ale zaraz, widzowie, skoro on już zdążył dorosnąć, to znaczy, że my się chyba musimy też postarać jeszcze bardziej.
No właśnie.
O nie! I o nie, wujku Jerry, co to ma być? Jak ja widzę, jestem teraz stary, jestem już serio takim mega wielkim ptakiem, a ty, Jerry?
No zobacz, jak ja wyglądam teraz, Wielki!
<laughs> Widzowie, Jerry też jest serio mega wielki, ale to jest najgorsze. Widzowie, od takiego mojego ptaszka teraz jestem takim wielkim, czyli bo zobaczcie na to, teraz jak kliknę latanie, to mogę latać tylko właśnie tyle, Jerry, a jak polecę dalej, to po prostu spadnę, bo jestem już tak stary.
Ej, ja już latać nie mogę! Aaaa!
O, że właśnie nie możemy latać, dlatego dobrze, Jerry, uważaj, bo to jest serio mega ważne. I to jest czas, Jerry, kiedy naszego baby Sajmonka, który już nie jest baby, musimy, widzę, pożegnać, bo już on leci z swojej strony, a my, wujku, Jerry, musimy iść, wiesz, jak dziadkowie gdzieś indziej, po prostu coś znaleźć dla siebie już, bo latanie nie jest dla nas.
No właśnie.
Dlatego, widzę, wydaje mi się, że idealnym miejscem będą dla nas oto ta pustynia, ponieważ ona, widzę, nie jest jakby, wiecie, daleko nie ma gór ani nic. No tu uwaga, nie, Jerry, o, <laughs> zapomniałem, że nie mogę już latać i tu wylądowałem.
Ja tak samo!
Ale za to widzę, patrzcie, jak ja szybko biegam, także to jest akurat serio mega plus, bo bieganie nie powiecie, nie zużywa tyle energii co latanie. Dlatego dawaj, Jerry, ostatnia przeprawa przed nami, czy po prostu musimy przez to przelecieć pięknie na drugą stronę. I wydaje mi się, Jerry, że tutaj jest idealna dziupla, do której możemy po prostu siedzieć i być. Dlatego tylko jeszcze jedno jedzonko sobie widzę, złap, widzę, jak ten wąż ohydnie wygląda, jaki to jest wielki. Dobra, czekaj, Jerry, muszę go wziąć pięknie.
Simon, to nawet nie jest wąż, węża masz z drugiej strony, tutaj leży.
E. Ej, <laughs> nie, dobra, widzę, mówię, że jestem stary, już nawet nie widzę na oczy. Dlatego, Jerry, wiesz co, zostawmy to sobie tutaj, to pięknie zjem. A my, widzę, bardzo wam dziękuję za to, że towarzyszycie nam przez całe życie. I mam nadzieję, że będziecie nam towarzyszyć też jutro, bo film codziennie z was narka!